Tak jest w koszykówce, że trzy kwarty można bardzo źle grać, źle decyzje mieć, a w czwartej kwarcie mieliśmy dobre decyzje, całkiem inaczej w defensywie staliśmy, lepiej staliśmy. Zrobiłem drużynę całkiem małą, całkiem malutko graliśmy, szybko graliśmy, też ważne rzuty. Michał też trafił. No i dlatego wygraliśmy, bo 7-24 ostatniej kwarty wygraliśmy. I tak jest koszykówka, że zawsze trzeba wierzyć, że mecz trwa 40 minut, niekiedy też 45 i do ostatniej sekundy trzeba walczyć. I moja drużyna dzisiaj walczyła. Nie graliśmy dobrze, to trzeba powiedzieć. Nie jestem zadowolony, jak graliśmy, ale na wyjeździe najpierw trzeba wygrać. U nas to jest zawsze trudno na wyjeździe wjechać, naszej drużyny. I wygraliśmy ten mecz, bo fantastycznie graliśmy w ostatniej karcie, w defensywie. Szybko graliśmy i zrobiliśmy 24 punkty.
Tak, większą część spotkania mieliśmy bardzo słabą skuteczność za 3 punkty, mimo że rzuty oddawaliśmy względnie czystych pozycji. Nie mogliśmy się przełamać, co jest naszą dość groźną bronią zawsze w każdym meczu. Mamy dużo strzelców, więc dzieląc się tą piłką, no w pierwszej połowie nie wiem, czy coś trafiliśmy tam w ogóle, bo zdobyliśmy 20 kilka punktów chyba, więc było z tym był duży problem. Start też od początku grał bardzo szybko, napędzali tą grę, próbując w szybkim ataku zdobywać dużo punktów. No a w czwartej kwarcie to my właściwie wykorzystaliśmy ich broń, właśnie grając małym składem. Próbowaliśmy grać szybko, bardziej mobilnie w obronie, zmieniając wszystkie zasłony. Postawiliśmy się dobrze, zdobyli tylko 7 punktów w czwartej kwarcie. No i te rzuty w końcówce były trochę szalone, ale przyniosły ten końcowy rezultat, że to my wyszliśmy na prowadzenie. Czasami widocznie potrzeba trochę takiej nutki szaleństwa, żeby z 19 punktów, którymi przegrywaliśmy, wrócić i wygrać to spotkanie w końcówce.
Na początek chcę podziękować kibicom, którzy byli w tym meczu, którzy nas wspierali. Tym razem w ostatniej kwarcie popełniliśmy za dużo błędów, więc nie mogliśmy tego jakby zakończyć zwycięstwem, albo nie udało się zakończyć tego zwycięstwem. Niestety. Myślę, że wbrew temu muszę pogratulować też zawodnikom swojej drużyny za walkę, którą podjęli w tym meczu. W samej końcówce troszkę nam zabrakło koncentracji, troszkę nam zabrakło może <clears throat> energii, żebyśmy ten mecz wygrali. Jednocześnie muszę pogratulować też przeciwnikowi, który szczególnie w drugiej połowie albo w ostatniej kwarcie pokazał więcej energii, wykorzystali nasze błędy i to w konsekwencji spowodowało, że Że wygrali mecz. Jednak przy tej okazji też chciałbym powiedzieć, że w tym meczu po prostu nam się jakoś nie udało dostosować do kryteria sędziowania, bo ja po prostu tego nie rozumiem. Jak jest możliwe, że przeciwnik rzuca 28 rzutów wolnych, my rzucamy 9 w meczu, gdzie tyle samo penetrujemy, gdzie tyle samo gramy pod kosz albo więcej. Gdzie kroki, które są według przepisów kroki, nagle nie są już krokami. Po prostu no, ja niektórych rzeczy nie rozumiem, no ale to już w sumie nie moja działka. Jednak chciałbym wiedzieć, w jaki sposób przygotowywać drużynę, żebyśmy mi też czasami jakieś rzuty wolne rzucali, no bo w tej chwili jest to dla mnie tak trochę tajemnica. Także to w sumie wszystko. Dziękuję.
Dobry wieczór. Myślę, że trener praktycznie wyczerpał temat odnośnie meczu i zwrócił uwagę na wszystkie elementy. Dla nas zawodników tak na gorąco, powiem szczerze, ten mecz miał trochę dwa oblicza. Przez 30 minut gramy perfekcyjnie w obronie, praktycznie zabieramy wszystko zespołowi ze Zgorzelca, gramy, dzielimy się dobrze piłką, trafiamy, gramy konsekwentnie, wszystko tak jak trener oczekiwał i tak jak sobie tego życzył na scoutingu, jak nas przygotowywał do meczu. I nagle 10 minut takiego przestoju, który dzisiaj nas kosztował porażkę. Myślę, że na tą chwilę ona boli, bo mówię, mam wrażenie takie, że byliśmy lepszym dzisiaj zespołem, chociaż przegraliśmy. Tak naprawdę, no, takie jest moje wrażenie, że dzisiaj powinniśmy wygrać ten mecz. No, nie udało się. Na pewno jutro trener z nami zrobi scouting, powie nam, jakie błędy popełniliśmy, jakie wnioski wyciągnąć z tego. Jak trener powiedział, potencjał mamy duży w zespole, mamy dużo zawodników. Turów to jest zespół, który tak naprawdę między tymi 12 a 5 zespołem jest jedno zwycięstwo. Tak naprawdę to jest mocny zespół, tylko pokazuje, jaki jest nasz potencjał. Pan powiedział, że nie ma meczy do wygrania, ja uważam, że my tak naprawdę możemy wygrać z każdym. I trzeba w to wierzyć i na pewno zrobimy to, że to utrzymanie w Lublinie zostanie, bo po to tutaj trener przyszedł, po to my tutaj jesteśmy i tego wszyscy oczekują i tak na pewno się stanie na koniec sezonu.